A myślałem, że Wiedźmin przyszedł do jakiejś
Przyszedłem kupić kwiaty. Jakiś wieniec albo...
Nie ma.
ulicznicy się zabawić.
Wszystko sprzedane. Właśnie miałam się zbierać, bo po co tu będę tkwiła po próżnicy? Nie dziwcie się, panie. Wszystko na pogrzeb poszło. Każdy chciał na grób księżnej bukiet zanieść. Anemony, piwonie, gladiole.
Tulipany z butelek.
Ale ona to najbardziej lubiła zwykłe róże. Wiem, bo czasem jej dwórki tu przychodziły. Najpiękniejsze kwiaty dla niej wybierałam. Pachnące z dużymi pąkami, takie co długo postoją. A, nadal nie mogę w to wszystko uwierzyć. Zginąć z rąk własnej siostry. Jak to się mogło stać?
Nikt nie podejrzewał, że Siana będzie aż tak zawzięta. Ani Damien, ani ja, ani sama księżna.
A, już poznaję. Wyście są ten wiedźmin z północy, co nas przed bestią uratował?
Mm, to, ty, to fajne by było, jakby się ten dał wampira rzucić na pożarcie świniom.
Mhm, powiedzmy.
Kurwa, sztos. To by było świetne.
Czekajcie, proszę. To dla was.
Myślałem, że kwiaty się skończyły.
Odłożyłam jeden bukiet, żeby samej zanieść, ale weźcie go. Wiem, że byliście z księżną blisko.
No, byliśmy z nią blisko.
Ile jestem winien?
Nic.
Leciała na Wiedźmina, na jego białą grzywę.
Zachowajcie te pieniądze i wznieście dziś wieczorem toast za jej pamięć.
Tak zrobię. Bywaj.